Witam wszystkich bardzo serdecznie, z strony Sebastian Kowalczyk, moi drodzy. Dzisiaj odcinek na Zadziora. Jesteśmy w Szkocji, jest potworna wichura. Zobaczcie, co się dzieje. Strasznie wieje, nie da się pływać, białe
Ale czego nie zrobimy dla was, prawda?
Tak jest, czego my nie zrobimy dla was.
No.
Jest tydzień z kierownikiem, czyli tydzień Robinsona, minus 15% na całego Robinsona na Zadziorze, który nie jest na promocji, więc korzystajcie. O, kierownik nawet porządek robi na stoliku, brawo, brawo dla niego.
Kierownik zawsze dba o porządek. Zawsze.
Tak jest. Kierowniku, o czym nam dzisiaj opowiesz? Tylko tu przetrę łzę padającą mi na obiektyw. Okej, okej. Kierowniku, co się stało? Podobno jakaś ogromna ryba ci wczoraj uciekła.
Tak, no miałem przedwczoraj 103,5, a wczoraj było lepiej.
Tak?
No branie roku generalnie. Wpadło, zjadło, ale z zabraniem wędki, tej wędki.
Branie roku, ogromna ryba. Diaflex.
Tak, tylko że no tam może był troszkę za krótki hak, nie wiem, no, ale no...
Kiepska kotwica ogólnie tempa.
Znaczy no generalnie ryba spięta pod samą łódką przy podebraniu, także najgorzej, no.
Dobrze, i ponieważ to jest reklama, moi drodzy, to abyście nie byli w sytuacji kierownika, że kiepska kotwica, spięta ryba i tak dalej, to kotwice Hype Tackle bardzo dobre. Ja mam je na trocie tutaj łowię. Nie patrzcie na tą cenę, bo one są teraz na promocji.
<laughs> Ale małe te trocie.
Tak. Dobrze, twoje są większe, kierowniku.
<laughs> Jednak większe.
<laughs>
Tyci, tyci, ale. Dobra.
Słuchajcie, nie robimy żartów, wędki Rod Robinsona, Diaflex, bardzo fajne, bardzo dobre, wiem, bo miałem, używałem kiedyś, bardzo dużo łowiłem tymi wędkami. Kierowniku, jaki ty masz model?
Tak, tutaj akurat jest model Pike Spin 2, 38 długości, 8,32 wyrzutu.
Tak?
Typowa szczupakowa.
Przygniemy ją?
Tak, ale łowiłem nią sandacze też na Wiśle.
Ale. Zobaczymy.
Ona jest szybka, ona idzie tak pod rybą. Tak, ale dół ma zajebiście mocny.
No powiem ci, kierowniku, że mam wrażenie, że to jest bardziej sandaczuwa niż szczupakuwa nawet.
Ona jest szybka, ona jest szybka. Wszystkie, trzeba pamiętać, że wszystkie diafleksy, ja używam Diaflexa Perch do 10 gram, używam mojego ukochanego Diaflexa do 14 gram, który w ogóle wszystkim polecam, żeby łowić na lekko sandacze, nauczyć się łowić sandacze na lekko ten do 14 gram, może potem go ogramy.
Tak, ale to jest jej plus. To jest jej plus. Aha.
Naprawdę jest duży okoń i lekki sandacz, niekoniecznie mały sandacz. No i potem mam jeszcze jednego, na który w tym roku wytachałem dwie 90 z Wisły.
Proszę bardzo.
Do 22 gram jest Diaflex.
Pięknie, no.
Ten jest akurat do 32 i metr 3. No będzie widać na następnym filmie. Jakoś specjalnie na nim wrażenie nie robiło. Nie tak, że było czuć, że ryba jest za gruba do tego sprzętu. Zupełnie nie. A rzucałem tym kijem, on jest do 32, a akurat Tamtego dnia miałem Puls Shada innej firmy przynęta, ale przyznamy się do tego.
Ale możesz mówić spokojnie, na Zadziorze możecie kupić różne przynęty w różnych promocjach, nie musicie spinać kierowniku.
Tak. Słuchajcie, no mój zestaw generalnie był mocno przegrubiony, bo miałem przynętę, myślę, Puls Shad 16 cm, to ile może ważyć?
No, no.
100?
No, może ważyć tyle, tak.
Tak?
Tak, tak, no.
I miałem do tego dopał 15.
Grubo, grubo.
A wędka jest do?
I to na tym kiju leciałeś?
No tak, no.
To ładnie, to ładnie.
Znaczy no powiedzmy, że przynęta z obciążeniem miała 90 gram, kij jest do 32.
Aha.
Ja oczywiście testuję go w różnych warunkach, wiem, że na to go stać. Nie zalecam oczywiście, ale daję spokojnie radę, no i tutaj mocy. A 105 w Holandii, pamiętasz jaka była gruba?
Pamiętam.
Też na ten kij z Bergla.
Pięknie.
No, także... Kończyłem tym kijem sezon 2 lata temu na Wiśle sandaczem 82. Na Wisłę jest elektryczny, szybki. Do szczupaków dla niektórych może być, może troszkę...
Za szybki, za szybki.
On nie wybacza błędów. No.
To może inaczej, jak się łowi szczupaki na gumy w lekkim opadzie, to będzie idealny.
Tak. No wszystko czuć, no.
Wtedy, co nie? No.
Wszystko czuć, no. Naprawdę. No i w ogóle, no, ale mówię, następny materiał musimy nagrać o tym 3.14, bo to jest mój, no, ideał.
Nagramy, nagramy.
Ale ten kij nie boi się dużych mamusiek, nie boi się przyłowów wiślanych nawet, a
I kołowrotek nazywa się Samara, tak?
<laughs> Jakuzo.
A, Yakuzo, przepraszam. Yakuzo.
Jakuzo.
Tak mi się to skojarzyło z czymś japońskim ogólnie.
Jakuzo.
Słuchajcie, nie wiem, o co chodzi. Strasznie tu mamy ten obraz taki, jakby mi się woda dostała do kamery, ale to może
<laughs> Może przez ten huragan, który mamy za oknem, no.
przez huragan, który mamy za oknem. Słuchajcie, no staramy się...
Ale przewiało, zobacz, jest okno pogodowe, idę na trocie.
Przestań, kierowniku. Potopisz tam się.
Słuchajcie, no właśnie Sebek już inaczej, mi się zawsze chce.
To nie jest tak, słuchajcie, to nie jest tak. Słuchajcie, inaczej. Ja byłem dzisiaj na trociach, złowiłem dwie trocie, złowiłem.
Nie, był, złowił.
Nieduże, bo nieduże, ale widzę, co się dzieje. Zobaczcie, białe grzywy, co się dzieje na oceanie. To jest niewiarygodne wręcz. Nie ma najmniejszego sensu, jak ja kierownikowi tłumaczę tak, Kiero, nie ma sensu, nie idź, zmokniesz, poślizgniesz się na skale, umrzesz. Ale ja wiem, że jak byłem w jego wieku 10 lat temu, kiedy nawet nie spałem jeszcze wtedy w ogóle, bo w nocach łowiłem, to też bym poszedł. A teraz już tak.
No tak, no.
No tak, no. Teraz już tylko diaflex, poduszka i książka Hemingwaya, Ernesta.
Książka. Czytana przez Sebastiana Kowalczyka.
Przez Sebastiana Kowalczyka. Tak więc, moi drodzy, zapraszamy na Zadziora, minus 15% na całego Robinsona. Zachęcam Was też, abyście, jeśli nie macie dobrego kombinezonu, jeśli chodzi o deszcz, Bo no
No Zebuś tutaj ma dobre warunki do testowania, no.
ja mam tu najlepsze warunki do testowania, bo mieliśmy taką ulewę po prostu. Wszyscy przemokli oprócz mnie, taka jest prawda.
Nie wszyscy, nie wszyscy. Ja też byłem w swoim kombinezonie Robinsona zadowolony. No w pewnym momencie było gorzej, ale...
A, dobrze, dobrze, okej. Minus 15% oczywiście, kombinezon Robinsona, tak.
Dokładnie. Ohio?
Nawet, słuchaj, nawet nie wiem, czy mamy na sklepie, nieważne, nieważne.
Tak. Myślę, że macie. Myślę, że macie.
<laughs> Być może, być może.
Być może takie perfumy były kiedyś.
Nie.
No były w kioskach, nie pamiętasz.
Stosowałeś na zmianę z czarnym Adidasem, okej. Tak więc kombinezon Hype'a do 20 tysięcy, słupa wody i tak dalej, oddychalność. I co się, kierowniku, cieszysz tam?
<laughs> Dotarło z opóźnieniem. <laughs>
I kotwiczki Hype'a, gdzie ja je mam w kieszeni gdzieś? O, bardzo dobre. I po mniejszej cenie, no bardzo dobre kotwiczki. Jakby kierownik je miał, to by takie metrówki wyciągnął, ale nie miał, nie miał, bo mu nie pożyczyłem, bo jestem wrednym chujem i tyle, słuchajcie.
Tak, mamy tylko jedną.
Najważniejsze na wyjazdach wędkarskich, aby było fajnie, śmiesznie, wesoło i aby nas trąba powietrzna nie porwała, bo jest kurwa blisko.
Wesoło.
Moi drodzy, nie mamy prądu na chacie, bo na całej wsi odłączyli. No jest grubo, jest grubo.
Ale za każdym razem to są przygody, prawda?
To są przygody cenniejsze niż wszystkie pieniądze.
No. Tak jest.
Dziękujemy, trzymajcie się, hej.